I twoja modlitwa może pomóc chorym dzieciom. Kilka minut to tak mało, a tak wiele.
Kubuś urodził się jako zdrowy chłopiec i cieszyliśmy się tym szczęściem. Urodził się jako nasze pierwsze dziecko. Dopiero właśnie po dwóch i pół miesiącu zauważyłam pod światło, że w jego lewym oczku jest coś, coś nie tak z tym lewym oczkiem. Tak jakby taki odblask się pojawił i można było tak jakby nawet w głąb oka spojrzeć. No, bardzo dziwne mi się to wydawało. Pierwsze, co zrobiłam, to yy, pewnie <laughs> tak jak większość osób weszłam w przeglądarkę internetową i yy, zaczęłam szukać coś na ten temat i od razu właśnie znalazłam wiadomość, że jest to nowotwór gałki ocznej. Następnego dnia pojechaliśmy od razu do lekarza, żeby to sprawdzić. Zadzwoniłam, pojechaliśmy szybciutko do okulisty. Pani doktor zapytała mnie, w jakiej sprawie przyjeżdżamy. Ja mówię, że, że wydaje mi się, że to jest nowotwór gałki ocznej. A ona z takim niedowierzaniem mówi, że, że co pani, co pani opowiada. No ale sprawdziła od razu i przestała już cokolwiek mówić do mnie, więc czułam, że coś jest nie tak. Mówi, że jest guz bardzo duży i mówi, dziecko nie widzi na to oko. No to był dla nas szok ogromny. Zaczęliśmy się bardzo modlić i prosić o to, żeby okazało się, że, że to jest nic groźnego. No ale, ale, ale okazało się inaczej. W Centrum Zdrowia od razu trafiliśmy na onkologię, dostał chemię. Wierzyliśmy, że, że to szybko się skończy i wszystko będzie dobrze. Lekarze stwierdzili, że na pewno oko musi być usunięte. Kiedy miał sześć miesięcy, to oczko e, usunęli. No i już myśleliśmy, że mamy najgorsze za sobą. Myślimy, no dobrze, jakoś, jakoś to przeżyjemy, jakoś to będzie. Półtora miesiąca może po usunięciu oka pojechaliśmy na rutynową kontrolę. Okazało się, że guz jest w drugim oku. No tego się kompletnie nie spodziewaliśmy. To już było, powaliło nas na kolana.
Bardzo to przeżyłam. Byłam zła na cały świat, na, <laughs> nawet na Boga przez moment byłam, byłam bardzo zła, dlaczego to się wszystko dzieje, ale później, kiedy już emocje opadły, yy, bardzo się tak yy, spięliśmy w sobie i myślimy, no musimy dać radę dla Kuby. Wtedy dostał bardzo ciężki arsenał, jeśli chodzi o chemię. Był wykończony okropnie, wymiotował, yy, praktycznie wyglądał tak, jakby miał odejść yy, za chwilę. Ja bardzo prosiłam wszystkich wokół, właśnie wtedy pamiętam, wszystkich prosiłam o modlitwę gorącą. Wierzę, że, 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 że modlitwa ma dużą moc. Wtedy, kiedy dowiedzieliśmy się o drugim oczku, ja dowiedziałam się, że w tym samym czasie, że jestem w ciąży z drugim dzieckiem. I to było takie, z jednej strony radość ogromna, a z drugiej strony obawa, co będzie, jak dziecko będzie w, w, w moim brzuchu cały czas w tym stresie, który, który jest związany z Kubusiem, z jego chorobą. No, kiedy już ta chemia się skończyła, no wydawało nam się, że najgorsze już jest za nami, że, że już ten guz, może ta chemia już, już, już podziała i, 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 i usunie ten guz z oka. Chemia nie pomogła, która była bardzo mocna, laser nie pomaga, guz rośnie, więc no baliśmy się strasznie, że dziecko, po prostu będziemy mieli dziecko niewidome, że będzie trzeba usunąć drugie oko. Lekarze w Polsce powiedzieli, że naprawdę już zrobili wszystko i w tym przypadku nie da się nic zrobić, bo guz był w tak beznadziejnym miejscu usytuowany, umiejscowiony, że nie dało się już więcej nic zrobić. Szukaliśmy ratunku za granicą, znaleźliśmy kontakt do rodziców, którzy wyleczyli swoje dzieci w Londynie z takim samym problemem. I pierwsze co, no to chcieliśmy zebrać te pieniążki, żeby właśnie tam się udać, do Londynu. Obawa, jak te pieniądze teraz zdobyć. Guz rośnie, bo to jest, to jest złośliwy nowotwór, który potrafi w przeciągu dwudziestu czterech godzin podwoić swoją objętość. Po pierwsze na pewno modlitwa, po drugie przyjaciele bardzo, bardzo się, że tak powiem, tak spieli i o dziwo, co przerosło nasze najśmielsze oczekiwania, w przeciągu trzech dni zebraliśmy więcej pieniędzy niż nam było potrzeba. To było, to było, to było tak y, szokujące i, i, i byliśmy tak szczęśliwi.
Zaraz chyba po tygodniu nawet po tej zbiórce już byliśmy w Londynie, ale nie wiem, to też chyba jakieś chyba zrządzenie losu, czy okazało się, ta, nie udała się ta operacja. Kubuś tą operację miał, bardzo źle ją zniósł. Lekarze nie dotarli do oka sondą, która miała podać tam chemię. Lekarze chcieli, żebyśmy się oczywiście dalej tam leczyli, próbowali, ale zdecydowaliśmy, bo już dostaliśmy właśnie w międzyczasie taki kontakt do pani, która wyleczyła dziecko w Nowym Jorku i była niesamowicie y, zadowolona z efektów, y, z leczenia, z lekarzy. No i zorganizowaliśmy w, ciągu dwóch tygodni dzięki naszemu przyjacielowi Irkowi y, wyjazd do Nowego Jorku. Kiedy tam trafiliśmy, to faktycznie wszystko już toczyło się naprawdę bardzo dobrze. Lekarze fantastyczni, ludzi, których poznaliśmy po drodze, fantastyczni. No, tacy ludzie, których chyba, nie wiem, normalnie byśmy nie poznali, gdyby nie ta historia Kubusia, bo, bo te osoby są, były gotowe na wszystko, zrobić po prostu wszystko, żeby pomóc, żeby, żeby, żeby dziecko było zdrowe. Leczenie miało trwać tam dłużej, a trwało o wiele krócej. Lekarz był tak zachwycony efektami, że powiedział nam, że to jest chyba cud, mówi, bo, bo, bo żeby tak szybko się zregenerował ten guz. Cała ta historia Kubusia no, zmieniła nas dużo, na pewno dała nam dużo e, siły takiej wzajemnej, na pewno umocniła nasz związek z Grzegorzem. Było ciężko, nawet mieliśmy takie kryzysy, że po prostu myśleliśmy, że chyba nie wytrzymamy ze sobą. Myślę, że jesteśmy szczęśliwsi. Dało nam to o na pewno dużo pokory do życia, to zdecydowanie. Cieszymy się tym, co jest, nie zastanawiamy się, nie myślimy nad tym, nie wiem, co będzie. Tyle osób, tyle osób się za nas modliło, za Kubusia, prosiliśmy o tę modlitwę, o te dobre myśli i, i to do nas płynęło cały czas, przez ten cały czas najtrudniejszy dla nas. Bardzo się cieszę, że powstało Szturmujmy Niebo, że jest właśnie taka fajna, fajny sposób, że możemy jakby tak oficjalnie jakby powiedzieć, pokazać to, że, że się modlimy, że jesteśmy chętni do tej modlitwy za, za dzieci. Wiola, jestem aniołem.